Siemaneczko, dzisiaj taki mały poradniczek. Montujemy moskitierę w oknie. Montujemy moskitierę. Zaraz wam pokażę, majster, kurwa, jak się montuje. <laughs> Tutaj ma <laughs> do otwierania, kurwa, okna specjalistyczny sprzęt. O ty kurwa. O Jezu, jaki syf tu jest. Dobrze, tylko jak tu kurwa z tym oknem teraz zrobić? Trzeba by było to wybijać. Ja tam pierdolisz, weź tutaj coś podstaw płytę. Podstawi płytę. Chuj, chyba utrzyma, nie? Czy nie utrzyma tego? Utrzyma pierdolnie, to szyba wyleci. Tutaj macie taką uszczeleczkę w oknie, cykfuch. Wystarczy ją wyjąć. Ona gdzieniegdzie jest pewnie przyklejona na rogach. No to było trochę przyklejone. Wystarczy ją wyjąć i... O ty kurwa. <laughs> Coś pan zrobił, kurwa, urwałeś. Także wyjmujemy sobie uszczeleczkę i pod uszczeleczkę montujemy taką moskitierę. Można to dostać po tych sklepach tam w Tesco czy gdzieś. Dodają do tego rzepy, żeby na rzepy montować, ale uważam, że lepiej włożyć pod uszczelkę i jest git malina, nic się nie rozkleja, nic nie odpada, żadna muszka nie wchodzi, jest luks wtedy. Zaraz zobaczycie, jak majster zrobi. <laughs> Muszę tu zrobić uchylanie okna, bo to jest normalnie masakra. Troszkę ciężko to jest zamontować, bo się rozciąga, kurwa, na wszystkie strony ten materiał i można go krzywo stegować. Dobra. Tutaj oczywiście można dać nadmiary, potem sobie obciąć nożyczkami. Ale się pan pierdoli z tym. Czego to wyłazi, kurwa? Kurwa. O, i luks. Nadmiar wystarczy sobie elegancko obciąć. Kurwa, to nie pójdzie tak, człowieku. Tu nikt nie zagląda.
Bardzo dobra, kurwa, robota. Uszczelka tu wychodzi. Jednak nożyczkami będzie lepiej chyba. Kurwa. <laughs> Czego te nie tną te nożyczki? No i po robocie. Troszkę tu tak nieładnie <laughs> poobcinałem, ale to jest, wiecie, na strychu, więc tak to wygląda. Moskitiera zamontowana. Luks. Już żaden robaczek do mnie nie zawita. <laughs> Bardzo dobra robota, kurwa, panie Sebastianie. <laughs> Także polecam tak sobie zmontować, jeśli ktoś nie ma, nie? Luks. Nawet prawie nie widać tej siateczki. Można okna na rozcież poroztwierane mieć i kurwa żadnego robaczka. Aleś pan te szyby upierdolił. <laughs> Tu w farbie ujebane od tamtej strony, kurwa. Te plamy to chyba po tymi są. Po gruncie. <laughs> Ciekawe, czy zmyjesz, kurwa, cwaniaczku. Także taki krótki, mały poradniczek. Git malina, do następnego strzałeczka, cześć.